Mamo!
Co?
No, niedługo mam urodziny.
Mhm. No i może byś mi tak kupiła. Daria, ale weź się wysłów jak człowiek, no.
Kupiłabyś mi pomadkę Kylie Jenner?
A ile to kosztuje?
No, 170 zł oraz dostawa z Ameryki. Hehe.
Ile?
No, 170 i ta dostawa z Ameryki.
Nie, chyba dziecko zwariowałaś. Tyle masz tych pomadek, wywalasz się z szafy, nie mieszczą się, a ty kolejną chcesz jeszcze za 170 zł? Plus jakaś tam wysyłka ze Stanów? Ocipiałaś?
No bo to jest Kylie, no, Kylie Jenner.
Nie, nie ma opcji.
A chociaż pomadę z Anastazji Beverly Hills?
Co to jest?
No pomadę, takie coś jak mam z Wibo, tylko że taka z Anastazji.
Ale ty masz masz coś do brwi.
Wiem, ale to jest, mamo, ale to jest Anastazja, przecież ten produkt jest taki super i ta trwałość i po prostu ten kolor, ten chłodny kolor.
Mhm, a to ile kosztuje?
130.
<laughs> Nie.
Proszę, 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 proszę.
Powiedziałam nie. Nie i już.
Mamo.
Wam się po prostu w dupach poprzewracało.
No dobra. A mamo, a widziałam ten rozświetlacz do Illumizer, miniaturkę za 50 zł na stronie. To może to...
Wyślij linka mi na fejsie. Pomyślimy.